Na samym końcu zadań zamkniętych pojawia się coś prostego ze stereometrii, najczęściej coś z kuli lub ze stożka. No i przerobimy sobie po prostu spektrum takich zadań. Zaczniemy sobie od kuli. No i zerkniemy sobie do tablicy wzorów. Zobaczmy, co tu mądrego możemy wyczytać na temat tej kuli. Widzimy, że pole powierzchni jest dane wzorem cztery pi r kwadrat, a objętość cztery trzecie pi r sześcian, gdzie r jest promieniem kuli. No i z takiej zależności prawdopodobnie z powierzchni będziemy musieli dojść do objętości, albo z objętości do powierzchni, albo coś tutaj jeszcze innego zamotać z tym promieniem. A zaraz zobaczymy. Przepiszmy sobie, przepiszmy sobie te wzory, czyli pole to jest cztery pi r kwadrat, a objętość to jest cztery trzecie pi r sześcian. No właśnie, no i teraz mamy tak, mamy objętość i z tej objętości chcemy znaleźć r, a tutaj w tym zadaniu mamy pole, policzymy sobie r i później dojdziemy do objętości. Czyli tutaj mamy z objętości do r po prostu, tylko i wyłącznie, a tutaj z pola powierzchni chcemy dojść do r i policzyć objętość. No dobra, mamy tak, kula ma objętość V równa się dwieście osiemdziesiąt osiem pi. No i teraz wiemy, że wzór na V to jest cztery trzecie pi r sześcian. To ma być równe dwieście osiemdziesiąt osiem pi. No i teraz w tym równanku elegancko pi nam się skraca, ciach, ciach. Możemy sobie pomnożyć razy trzy. Dostaniemy cztery pi, cztery r sześcian, to się równa dwieście osiemdziesiąt osiem razy trzy, czyli osiemset sześćdziesiąt cztery, to sobie dzielimy przez cztery, czyli r sześcian to się równa dwieście szesnaście. No i teraz pytanie, co musimy podnieść do trzeciej potęgi, żeby dostać dwieście szesnaście? No i odpowiedź jest to r równa sześć, bo jak r podniesiemy do trzeciej potęgi, to dostaniemy właśnie dwieście szesnaście. Czyli promień r jest równy sześć centymetrów, sześć, e, po prostu sześć, sześć. No dobra, no i to zadanko, o którym wspominałem wcześniej. Pole powierzchni kuli wynosi sześćdziesiąt cztery pi, no i objętość kuli wynosi ileś tam. Czyli z pola powierzchni sobie dojdziemy do promienia i z, znając promień obliczymy sobie objętość. Czyli skoro pole powierzchni to się równa cztery pi r kwadrat i to jest równe sześćdziesiąt cztery pi, no to teraz widzimy, że w tym równanku pi nam się skraca. Dzielimy sobie przez cztery, dostaniemy r do kwadratu równa się szesnaście, stąd r jest równe cztery. Prościzna. No i objętość kuli, która wyraża się wzorem cztery trzecie pi r sześcian. No to też nie będzie żaden problem, to jest cztery trzecie pi razy cztery do sześcianu, czyli cztery do trzeciej. No i na górze mamy cztery do czwartej, czyli szesnaście razy szesnaście, Czyli dwieście pięćdziesiąt sześć przez trzy pi. No i to jest nasza odpowiedź. Widzimy elegancko, jest to B. No dobra, teraz parę typów zadań ze stożkiem. Jeśli chodzi o stożek, warto wprowadzić pojęcie czegoś takiego jak tworząca stożka. Tworząca stożka, czyli tutaj coś takiego właśnie to L. No i teraz widzimy, że pole powierzchni bocznej to jest po prostu pi R L. Nie musicie się za bardzo zastanawiać nad sensem tego, po prostu sobie skorzystajcie z tego wzoru. No i pole to jest pi r razy R plus L. No objętość to jest e, oczywiście coś takiego. Kolejną ważną rzeczą w stożku jest to, że jak sobie tutaj narysujemy mm, te promienie, przekątną, znaczy nie przekątną, tylko średnicę tego kręgu, to nam tutaj powstanie jakiś trójkąt. No i bardzo często ten trójkąt będzie na przykład równoboczny, coś tutaj będzie jakiś kąt i tak dalej, i tak dalej. No i generalnie w tym trójkącie, który tutaj powstanie w tym stożku, będziemy sobie rzeźbić. No zobaczmy, tworząca stożka ma długość cztery i jest nachylona do podstawy pod kątem czterdziestu pięciu. Wysokość tego stożka jest równa. Czyli to jest dokładnie to, o czym wspomniałem. To zadanie tak naprawdę nie jest o stożku, to zadanie jest o trójkącie, to zadanie jest z trygonometrii, nie ze stereometrii. Tworząca stożka ma długość cztery. To jest nasza tworząca, to jest właśnie to L. I jest nachylona do podstawy pod kątem czterdziestu pięciu stopni, czyli ten kąt ma czterdzieści pięć stopni. No i wysokość tego stożka jest równa. No i teraz bierzemy sobie na przykład wysokość, czyli h. Pytanie, jaka funkcja trygonometryczna obejmuje ten kąt naprzeciwko, ten bok naprzeciwko kąta oraz przeciwprostokątną? No i możemy sobie zerknąć do karty wzorów. Gdzieś tutaj znajdziemy trygonometrię. No i teraz widzimy, że sinus to jest y do r, czyli sinus tego kąta to jest y, to r, czyli bok naprzeciwko do r. No i mamy, że sinus tego kąta alfa, czyli czterdzieści pięć stopni, to jest h, bok naprzeciwko kąta, do przeciwprostokątnej, czyli do a, do czterech. No i pytanie, ile wynosi sinus czterdziestu pięciu stopni? Z tabelki mamy, że jest to pierwiastek z dwóch przez dwa. Wklepujemy sobie. To się równa h przez cztery. Możemy razy cztery, czyli będziemy mieli dwa pierwiastki z dwóch, to się równa h. I już, voila. To jest cała, e, cała ideologia tego zadania. Czyli tutaj chodzi o to, że to nie jest zadanie za bardzo o stoż, w którym chodzi o stożek, tylko po prostu jest to pretekstem do tego, żeby pobawić się trochę trygonometrią. No dobra, teraz coś już bardziej z stereometrii, gdzie faktycznie będziemy korzystać z tych wzorków. Objętość stożka wysokości osiem i średnica podstawy dwanaście jest równa. Czyli mamy sobie coś takiego.
No i teraz tak. Średnica podstawy jest równa dwanaście. Czyli to całe ma dwanaście i wysokość ma osiem. Bardzo proste zadanko. Czyli tutaj będzie po prostu sześć jako promień, tak? No i teraz objętość. Zerkamy sobie do karty wzorów. To jest jedna trzecia pi r kwadrat razy h, czyli jedna trzecia razy pi r kwadrat to jest pole podstawy, tak? Czyli pole koła, razy wysokość, czyli jedna trzecia razy pi razy trzydzieści sześć, bo r to jest równe sześć, razy h, czyli osiem. No i to jest dwanaście razy osiem, dziewięćdziesiąt sześć pi. Co mogliby dać nam trudniejszego? Mamy tak, objętość stożka o wysokości osiem i tworzącej równej na przykład dziesięć jest równa. Teraz co musielibyśmy zrobić? Narysowalibyśmy sobie ten stożek. Teraz wysokość byłaby równa osiem, a tworząca miałaby być równa dziesięć. Czyli tworząca to jest ten oto bok, dziesięć. Teraz tak, rysujemy sobie tutaj taką, taki odcineczek, no i powstanie nam trójkąt. Interesuje nas promień tego, aby policzyć pole podstawy do tej objętości, do tego wzoru jedna trzecia razy pi r kwadrat razy h. H już mamy. Interesuje nas tylko r, a r to jest właśnie to. No i teraz z Pitagorasa możemy sobie po prostu policzyć, że osiem do kwadratu plus r do kwadratu to się równa dziesięć do kwadratu, czyli r kwadrat to się równa dziesięć, czyli sto minus osiem kwadrat, czyli sześćdziesiąt cztery, czyli r kwadrat równa się trzydzieści sześć, czyli r równa się sześć. No i właśnie podstawiamy teraz tutaj i wyliczamy w ten sposób objętość, czyli to jest trochę trudniejsza wersja tego samego zadania.